Nowelizacja ma doprowadzić do dostosowania Polski do standardów unijnych, jeżeli chodzi o zagospodarowanie śmieci komunalnych. Jednak na razie budzi ona spore kontrowersje wśród właścicieli firm zajmujących się wywozem i utylizacją odpadów oraz samorządów.
Ustawa w dużo miejscach jest, powiedzmy sobie, sprzeczna, brakuje wyjaśnień do ustawy. Jak do tej pory nie zostały wydane rozporządzenia wykonawcze określające precyzyjnie sposób realizowania usług. Także w tej chwili pozostaje jeszcze dużo niewiadomych.
Nowe przepisy nakładają na gminę obowiązek zapewnienia odbioru i zagospodarowania odpadami. Tyczy się to również punktów ekologicznej segregacji śmieci, których w wielu gminach nie ma.
W Polsce brakuje instalacji do przetwarzania odpadów, a więc poszczególne miasta, gminy będą miały problemy z wyborem instalacji, do której mają obowiązkowo przekazać odpady. W wyniku braku instalacji może spowodować brak konkurencyjności usług i gminy będą skazane na określone instalacje, a więc tu się może skończyć element konkurencyjności w wykonywaniu tego typu usług.
Wątpliwości budzi również nowa opłata nałożona na mieszkańców.
Podatek śmieciowy zrówna, można powiedzieć, wszystkich mieszkańców, także w pewnych wypadkach jest to niekorzystne dla mieszkańców. Na przykład stracą na tym, można powiedzieć, mieszkańcy dużych osiedli, gdzie ta gospodarka odpadami była prowadzona w sposób bardziej planowy, a zyskają mieszkańcy troszkę, którzy mniej gospodarowali w sposób racjonalny tymi odpadami.
Wzrosną również opłaty za wywóz śmieci.
Opłaty znacznie wzrosną. Raz z tego względu, że odpady będą mogły być kierowane tylko na określone instalacje, a drugi czynnik wzrostu cen odpadów jest związany z tym, że wzrastają wymogi dotyczące ograniczenia składowania odpadów, a więc ograniczenia odpadów biodegradowalnych, jak również zwiększenia odzysku odpadów surowcowych typu papier, szkło i tworzywa sztuczne.
Dla przeciętnego Kowalskiego nowelizacja zlikwiduje konieczność zawierania umów, które do tej pory musiał podpisywać z przewoźnikami. Gminy natomiast zyskają nowe kompetencje i narzędzia, a dysponując opłatami za śmieci od mieszkańców zdobędą kapitał do nowych inwestycji. Jednak jak na razie wśród samorządów panuje lekki chaos.
Gminy, można powiedzieć, troszkę są zaskoczone tą ustawą, ponieważ w gminach jak do tej pory nie było takiego zakresu obowiązku konieczności zajmowania się tym problemem. Po prostu ten problem odbywał się pomiędzy firmami takimi jak my, czyli wywożącymi odpady, a zleceniodawcą, czyli spółdzielnią mieszkaniową, czy też właścicielem domku jednorodzinnego.
Na dostosowanie się do nowych przepisów gminy mają osiemnaście miesięcy.